Można powiedzieć, przy wielu bramkach reprezentacji, czy też Barcelony. Xavi, Piqué, Sergio Ramos, Soldado. To są ci, którzy są już w polu karnym. Xavi i z daleka Pedro! Ależ to było ładne!
Jak rykoszet. Nie było to uderzenie Neymara w meczu z Japonią, ale też czysto trafił Pedro z woleja.
Otwarcia, tak. No ma patent na Urugwaj.
Ma patent. Wydaje mi się, że bez szans był Fernando Muslera przy tym uderzeniu, bo jeszcze gdzieś ta piłka odbiła się od zawodnika Urugwaju.
dwudziesta minuta, jeden do zera, Pedro.
No tak, tak, ta piłka prawdopodobnie nawet światło bramki nie leciała.
Tak. To w zasadzie można by było dyskutować, czy gol Pedro, czy gol, yy, gol Lugano.
No właśnie, tutaj będziemy widzieć dobrze, że ta piłka...
Ale zostańmy przy Pedro.